Oh, he can leave, but I can't.
Okej. Nagram ci tutaj. O kurczę ty, no dobra wariatka.
Must be nice to be popular,
Tak jakbyś na zawody kulturystyczne się, <laughs> na zawody kulturystyczne się przygotowywała.
<laughs> Nie mogę. Tak.
Pozdrawiamy twoją mamę.
Pozdrawiam mamę.
Może będzie oglądać. Nie wiesz.
Może. Мамочка, поздравляю тебя.
<laughs> Magiczno oprócz nas. Nie ma tutaj nikogo. Tutaj ogólnie nie ma też prądu, nie ma zasięgu, bo cały czas łapię zasięg z Arabii Saudyjskiej, więc to jest taki problem, że jeśli byście chcieli do kogoś zadzwonić po taksówkę, no to raczej jest lipa, musicie umówić wcześniej się na konkretną godzinę. Tutaj mają solary, żeby pozyskać prąd. Tutaj jest toaleta. Siemano, witam serdecznie, Piotr Polo Przywarski, kolejny dzionek. Habla. Jedziemy na jedną z chyba największych tutaj atrakcji w okolicach Dahab, czyli Blue Hole. Słuchajcie, wielka niebieska dziura, w której robi się freediving, diving, a tu jest z nami mordeczka Hasbulla ma na imię. <laughs> Hasbulla.
She gave him the window seat. He's working.
Yeah, <laughs> turn around.
Okay.
If it's not there, then <coughs> it's fine.
No i dojechaliśmy do Blue Hole, czyli najpopularniejszej miejscówki freedivingowej tutaj w Dahab. Wjazd tutaj kosztuje dwadzieścia złotych, pięć dolarów, osiemdziesiąt e, wariatów egipskich, tak jak mówię, dwadzieścia złociszy. Dojechać tutaj można taksówką. Z ciekawości, ile kosztuje taksówka, jakbyście tu chcieli dojechać?
sto osiemdziesiąt chyba.
sto osiem, sto osiemdziesiąt dwie strony, tak? Czyli sto w jedną stronę, czyli dwadzieścia pięć złotych, to jest jakieś dwadzieścia kilometrów od yy, Dahab. No cóż, my tu sobie dzisiaj będziemy, ja sobie będę raczej pływał, bo niestety przez to, że zrobi, zepsuli mi zęba, nie mogę głęboko nurkować, bo niestety on mnie boli. Ale oczywiście będę dzisiaj tam próbował sobie poświrować. Najpierw będziemy wchodzić kilkukrotnie do wody, będziemy sobie chillować tutaj dzisiaj. Maria będzie bić swój rekord, będzie schodzić na czterdzieści metrów.
W dół trzymamy kciuki, trzymajcie kciuki, słuchajcie. I później będziemy robić taki malutki hike na Abu Galum. Ale jest mój kolega Baza Travel. Dzisiaj Baza Travel też schodzi, robi swój personalny rekord na metrów na dziesięć.
dziesięć.
Trzymamy kciuki.
Dodaj jeszcze jedno zero i będzie.
Dobra. No zaprezentuj jakąś fajną technikę.
Yeah.
Dobra.
Yeah.
Co powiem, bo dzisiaj schodzimy na dwadzieścia siedem metrów.
You can.
Dowiedziałem się.
Yeah, yeah, definitely. And I, I mean, I'll show you. I'll go.
Jedziemy na belsy.
I'll go through with you if you want. And um,
No dawaj, no pokaż jakiś... Jak, powinni, jak powinniśmy się przygotować, o, do, do
To jest.
Ali,
freedivingu.
Fajnie jest rozciągnąć się w obrębie klatki piersiowej, w obrębie przepony.
good bro. When are you coming to get the blender?
Na przykład to jest jedno ćwiczenie, że robisz pewien pełen wydech i robisz taki wakuum, czyli
Yeah. I was gonna bring it, but I, I want to use it today.
Ok,
I'm leaving
wciągasz po prostu pod
no ja, no.
tomorrow.
żebra tutaj skórę. No i to wygląda tak, że robisz pełny wydech.
Yes. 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 I'm leaving on Sunday. Okay. Oh, he can leave, but I can't.
Okej. Okay. Nagram ci tutaj. O kurczę ty, no, dobra wariatka.
Must be nice to be popular, right?
Tak jakbyś na zawody kulturystyczne się, na zawody kulturystyczne się przygotowywała.
<laughs> Nie mogę. <laughs> Tak, tak właśnie jest.
Tak ludzie robią.
Dobra, wystarczy. <laughs>
Is that waterproof camera?
Występować, bo ja się nie nadaje. Do zobaczenia pod wodą.
Yeah.
Wave. Yeah. Look, I'm in line with the stars, I'm in sync with the earth. Ten toes deep, flower child from the turf. I never switch sides, like even when I die, I'ma ride for the squad, light up ties in the hearse. I've been on a vibe kinda hard to describe. I'm in between, I'm good and it's fine, but I'm tired of the grind. Then I come alive in the night to realize I'm in the middle of the time of my life. I never sold pack for the stack, never lied on the rap. Got a bag from the way that I write it. Queen looking Tyson, threw that ass a vibe, doing eighty to the house. Then I hit it to the sky change. Haters on a tirade, talking to they crip in their face. Be still, let that hate stuff fade. We all want the same, we all want a meal in the safe. I wanna live like I'm trying to reach enlightenment. Trail spill from my lips, feel bent from the fifth. Take a sip till I pass out. I'm trying to get grip, but it don't make sense. Cause you can lose life on this fast route. Yeah, turn thoughts to a cash cow. I might flip that to the glass house. I don't need the accolades, I'm in love with the chase. I just wanna eat, save a spot at the table. Beast with the slap, pin myself on the map. You long with the wind, but we knowing that it's cap. Five hour flights, couple nights at the flat. To be real, couldn't see me making moves while I'm at. I'm still on the grind, limit time when I chat. I'm burning down sage, keep the demons away. When I write it, give a piece of myself to the page. I don't do it for the praise, love, that's just how I'm made.
Look. See the truth in the glass in the mirror.
<laughs> Yeah.
Threw it at me, old man, trying to pass interfere. You're the first one to talk, but the last one to hear. Eyes blurry, but I couldn't see the ass, and he cleared down. Start to feel like I'm on one. Settle in, I be here for the long run. I'm a slave for the cash, got snakes in the grass, no brakes on the ad, but it's all fun. We done seen it all, heard it all, heard enough, give me space for.
Dobra, byliśmy na freedivingu, słuchajcie, pięknie, niesamowicie goście, z którymi w ogóle byliśmy, schodzą aż praktycznie na osiemdziesiąt metrów. Ogólnie z takich ciekawostek, Blue Hole znajduje się tam, to jest ta taka ciemniejsza plamka tutaj w tym miejscu. Tam jest głębokość dziewięćdziesiąt dwa metrów na chwilę obecną i tutaj z naszych znajomych właśnie jeden schodzi na, no prawie na osiemdziesiąt, więc praktycznie, no dobra, jeszcze trochę brakuje do dna, ale naprawdę jest dzik niesamowity i no powiem wam, bardzo fajnie było. Dziękujemy ogólnie Marii za to, że nas nagrywała dzisiaj troszkę pod wodą, więc naprawdę bardzo, bardzo fajnie spędzony no początek dnia, dobrą sprawę, bo to jeszcze sporo będzie się działo. Oprócz tego nurkowania będziemy sobie jeszcze szli na ten diving i ogólnie to jest popularna miejscówka a, divingowa, freedivingowa. Tutaj jest bardzo ładna rafa koralowa, bardzo dużo rybek, tak więc jest bardzo spoko. I w lokalnej knajpie zaraz sobie zjemy ciutkę ryżyku, odpoczniemy sobie, no i będziemy szli na ten Trekking. Czy kraj trekking? Takie wiecie, tam parę kilometrów się przyjdziemy na piechotę, żeby zobaczyć chyba z góry, jak wygląda Blue Hole. No i dobra, idziemy sobie na hiking. Ziomeczki sobie oglądają filmy. Jak wyszło?
Spoko.
Spoko, tutaj były wszyscy, wszyscy było nagrywane. Jakby to jest gitarowa. No i schodzili na jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów.
So happy to I, I bumped into you guys a few days ago, because otherwise I would have just done
Dobre wariaty.
where, where are people doing fun stuff?
Patrzymy, nie nagrałem jedzenia, byłem zajebiście głodny.
Because I arrived on that day when the guy died,
They don't.
Funty egipskie, pamiętajcie, jeden do czterech, cztery do jednego, czyli dziesięć takich wariatów to dwa pięćdziesiąt polskiej złotóweczki.
so the whole fun aspect was of course not what people were having top of mind. It was all around like, ooh, let's just be a bit undercover for a while.
Przebieram się z tego ręcznika i idziemy na Abu Galum.
Give people time to some space to process.
Słuchajcie, niezniszczalne klapki troszkę się zepsuły. Te się odgięły w jedną stronę, a te się skurczyły od słońca.
A little bit. For what?
Tak więc
Oh yeah, you can put them in there.
można iść na trekking. Chciałem wam jeszcze pokazać galerię z Blue Hole. Naprawdę niesamowite zdjęcia, zobaczcie, jakie ludzie sobie cykali foteczki. Wydaje mi się, że to wszystko było robione tutaj. Naprawdę piękne foty. Jeśli się mylę i ktoś wie, gdzie to było zrobione, to śmiało piszcie. Ale wydaje mi się, że skoro jesteśmy na Blue Hole, te zdjęcia powinny być z Blue Hole. Teraz bardzo dobrze widoczny jest ten Blue Hole, ta cała niebieska plama. Tam jest właśnie głębokość dziewięćdziesiąt dwa metrów, a tutaj jest rafa koralowa. Wkoło Blue Hole jest sporo takich knajpek, które są całkiem spoko. Można kupić jakieś jedzonko po pływaniu i wypożyczyć sobie maski. Tutaj przed nami jest memoriał ludzi, którzy zginęli na Blue Hole. I powiem wam, że jest troszkę polskich nazwisk. Tam jest jedno polskie nazwisko, drugie, a trzecie, czwarte, więc naprawdę sporo. Zobaczcie. No przykro bardzo. Współczuję rodzinom, bo takie rzeczy też się dzieją. Powiem wam, że jakikolwiek spacer w tej temperaturze jest straszną rzeźnią, bo jest mniej więcej jakieś czterdzieści parę stopni. Aż mi się ugięły klapki, jak były, widzieliście, na słońcu.
No ale nie ma miękkiej gry, mordy. Egipska policja jest dość specyficzna i zauważyłem, że lubi pokazywać swoją wyższość. Żeby pokazywać, jak my jesteśmy nisko w hierarchii. Na przykład teraz nas nie wpuścili, nie chcieli wpuścić na szlak, bo nie mamy dokumentów. To samo jest z tym oczekiwaniem czasami na hu, konwój. Czekacie godzinę, czy tam dwie. Oni was wiozą kilometr i się zawijają tylko po to, żebyście czekali.
Yeah. Wave. Yeah. Look, I'm in line with the stars, I'm in sync with the earth. Ten toes deep, flower child from the turf. I never switch sides, like even when I die, I'ma ride for the squad, light up tires in the hearse. I've been on a vibe kinda hard to describe. I'm in between, I'm good and it's fine, but I'm tired of the grind. Then I come alive in the night to realize I'm in the middle of the time of my life. I never sold pack for the stack, never lied on the rap. Got a bag from the way that I write it. Queen looking Tyson, through that ass survive, doing eighty to the house, then I hit it.
Ogólnie sama ścieżka jest bardzo łagodna, podobno jakieś pięć kilometrów z tego, co słyszałem. I tutaj nie ma ciężkiego momentu. Jedynym problemem może być słońce, tak więc pamiętajcie, jeśli idziecie z Blue Hole do Abu Galum, weźcie ze sobą jakiś krem i weźcie ze sobą dużo, dużo wody. Pomału sobie docieramy. Bardzo przyjemny, nie wiem, czy to można nazwać hike. Przyjemny spacer, można powiedzieć śmiało. Naprawdę spoko widoczki. Temperatura nie jest najgorsza. Troszkę gdzieś tam w gębie zasycha, ale nawet jeśli sobie weźmiecie zimną wodę, to za dosłownie parę minut będzie zupa. Widoczność tej Arabii Saudyjskiej też nie jest chyba dzisiaj najlepsza. I za chwilę dochodzimy na pustynię i taką łódeczką będziemy wracać. Zobaczcie, ciekawostka, to białe tutaj to jest sól, słuchajcie, i to normalnie jest.
So?
Zobaczcie. Normalnie jak śnieg to wygląda.
Lick some of it.
Dochodzimy do Abu Galum. To jest taka hipisowska wioseczka Peaceland. Zobaczcie tam napis. Dużo takich domków, w których nic teoretycznie nie ma, tylko są rozłożone takie beduińskie koce, poduszki. I sobie tu można przyjechać na noc. Dwie opcje dostania się. Pierwsza taka jak nasza, czyli spacer, nie wiem, nas zajęło z godzinkę może, z groszem. Druga przepłynięcie łódką,
I trzy na wielbłądach.
a trzy na wielbłądach, okej. Cenę łódki powiem wam, jak będziemy wracać, bo jeszcze do końca nie wiem, ile kosztuje. I ogólnie tu nic takiego nie ma, są tylko snaki, które sobie można kupić. Można sobie ponurkować. Podobno jest pięknie w nocy, nie ma prądu. Sobie chillujecie. Ła, fajna miejscowa. Pomimo dużej ilości wody i tak mega zasycha w ustach, bardzo zasycha w ustach. Hej. Koko, Koko, chodź tu. Hej. Ładna pani. Zasycha w ustach i... Uff, wskakujemy zaraz do wody. Zobaczcie, jaka, zobaczcie jaka miejscóweczka.
No, bo tu jest, tu jest droga.
Taka mega hipisowska. Ludzie, ładne dziewczyny to są bardzo. Hej. Pochillujemy sobie, jak kolego było.
Spoko, tylko zjarało mnie na mordzie.
O, a smakuje ta droga woda.
Spoko, jak woda, dobrze, że zimna.
No i zaraz idziemy do wody z nami.
Gdzie, do wody?
No.
A nie mieliśmy jechać już? Idziemy do wody już?
Mieliśmy, ale...
Nie, za jakąś pewnie godzinę.
Okej.
czterdzieści minut może.
Tak więc sobie tu odpoczniemy czterdzieści minut, moi drodzy. Pięknie pochillujemy sobie, fajne mordki, sympatyczni ludzie. I...
You've become accustomed to a certain lifestyle.
A, słuchajcie, Mary mówi, że nie lubi słowa sympatyczny, bo mówi, że jest taki nijaki. A ja go używam tego pozytywnym jak najbardziej.
Pozytywny sposób, okej.
No i... A twoja mama wie, że pijesz piwo?
Moja mama?
No.
Myślę, że tak.
To pozdrawiamy twoją mamę.
<laughs> Pozdrawiam mamę.
Może będzie oglądać.
<laughs> Może.
Nie wiesz.
Мамочка, поздравляю тебя.
<laughs> No tak, zapomniałem. <laughs> Tak więc słuchajcie, bo ta koleżanka nie jest z Polski. W sumie jest z Polski, ale pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Mówisz po rosyjsku?
Mówisz.
No i tyle. No miejsce jest magiczne oprócz nas. Nie ma tutaj nikogo. Tutaj ogólnie nie ma też prądu, nie ma zasięgu, bo cały czas łapie zasięg z Arabii Saudyjskiej, więc to jest taki problem, że jeśli byście chcieli do kogoś zadzwonić po taksówkę, no to raczej jest lipa, musicie umówić wcześniej się na konkretną godzinę. Tutaj mają solary, żeby pozyskać prąd. Tutaj jest Toaleta. Takie wszystko jest bardzo prymitywne, ale podobno nocka tutaj jest niesamowita. My niestety dzisiaj tu nie śpimy, ale w kolejnym odcinku będziemy wybierać się w góry. Będziemy nocować pod gołym niebem. Tutaj w ogóle widok tych gór naprawdę zapiera dech w piersiach. Rafa jest niesamowita, piękna. Woda była bardzo a, orzeźwiająca. No mówię, na pewno na całym tripie afrykańskim przez trzy i pół miesiąca nie spędziłem tyle czasu w wodzie, co tutaj w miejscowości Dahab, co jest teoretycznie dużym plusem. Zobaczcie, tu mój kolega pracuje. I to są, tak jak mówiłem, opcje powrotu dwie lub trzy piechotą, wielbłądami lub łódką. My będziemy wracać łódką do Blue Hole, następnie taksóweczką do Dahab. Ale mówię, miejsce jest naprawdę magiczne. No i tutaj w tym e, lokalu serwują wam jeszcze herbatę powitalną oraz ciasteczka. Hello, melo, bombelo. Hello, baza.
Siema, co tam?
Płacimy, moi drodzy, dwadzieścia pięć złotych za osobę. Jedziemy w raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć osób łódeczką do Blue Hole. Bardzo fajny trip dzisiaj naprawdę. Pamiętajcie, żeby tutaj w Egipcie kłócić często o ceny, bo wam mówią bardzo, bardzo zawyżone. Nawet pięcio-sześciokrotnie. Myślałem, że ktoś wpadł.
Toli wycofał.
Ty, on ma, on ma dziesięć lat, ty!
No i co? Tata go uczy albo brat starszy.
Będzie prowadził ty, ale jajca, dawaj, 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 Habibi!
I ten. Dawaj Habibi, kurde, gazu.
Ej, śpiewajcie, wariaty! Będziecie na polskim YouTubie! Zobaczcie, normalnie prowadzi furę, ty! Habibi, tylko nas nie rozpieprz!
Yeah. Wave.
Yeah, look, I'm in line with the stars, I'm in sync with the earth. Ten toes deep, flower child from the turf. I never switch sides, like even when I die, I'ma ride for the squad, light up tires in the hearse. I've been on a vibe kinda hard to describe. I'm in between, I'm good and it's fine, but I'm tired of the grind. Then I come alive in the night to realize I'm in the middle of the time of my life. I never sold pack for the stack, never lied on the rap. Got a bag from the way that I write it. Queen looking Tyson, threw that ass a vibe, doing eighty to the house. Then I hit it to the sky change, haters on a tirade.
Dojechaliśmy, naprawdę piękny dzionek. Dziękujemy Elo Bombelo za fajny dzionek spędzony. To jest Elo Bombelo, słuchajcie. Dzięki. Ale słuchajcie, z racji, że nie pokazywałem wam dzisiaj żadnego kącika kulinarnego, to jeszcze na wieczór was zabiorę. To jedzenie, które otrzymaliśmy w knajpie po pierwszym nurkowaniu. No niestety byłem tak głodny, że musiałem od razu to zjeść. To nie wyglądało najlepiej, bo po prostu był to najzwyklejszy ryż z kurczaczkiem. Tak więc przejdziemy się jeszcze na Mashrabę, czy na dzielnicę, gdzie mieszkamy. Tam jest mnóstwo takich lokalnych knajpek, gdzie są jakieś falafele, kebabiki, szuarmy. No i będziemy jeść. Na kolację lokalna egipska pizza specjalnie wypiekana. Tutaj słuchajcie, w piecyku. Zobaczcie, zaproszono, zaproszono mnie do piekarni. Wyrabiają ciasto. Naprawdę mają pyszne wyroby. Wszystko, wszystko jest świeżutkie. Powiem wam, naprawdę warto takie lokalne, warto wspierać takie lokalne biznesy. Zjem pizzę, która jest bardzo smaczna, niestety ma oliwki, nie jestem fanem. Zjem i zaraz jeszcze spróbujemy coś innego lokalnego. Powiem wam, że ilość pustostanów w miejscowości Dahab jest no kosmiczna. Takich budynków jak ten naliczyć moglibyście spokojnie kilkanaście i zaraz przejdziemy się tam, gdzie ja mieszkam. Pokażę wam, jaka jest ilość pustostanów, to się złapiecie za głowę. Dlaczego tak jest? Nie wiem, słyszałem kilka różnych opinii, ale takie, że głowa państwa stwierdziła, że podczas budowy, że nie będzie tu budowane, bo nie. Ile w tym jest prawdy? Nie wiem, tak tu mówią lokalnie. Pokażę wam zaraz, ile tam jest pustych budynków, ile tam było wpieprzone pieniędzy. To jest normalnie a ryj taki ma spalony i dziary, że to koniec świata.
A weźcie budujcie w takiej temperaturze. Nie chciałbym nigdy.
No ta, nie jest kolorowo.
Nawet w nocy czasami jest prawie pięćdziesiąt stopni.
No ostatnio było czterdzieści cztery.
No, osiem nawet.
No czterdzieści osiem to było wczoraj przy zachodzie, także no powiem wam, wspominałem kilkukrotnie o tej pogodzie. Jest dość suchy klimat, bo wilgoć jest na bardzo niskim poziomie, chyba około kilkunastu stopni, procent, przepraszam. Ale mówię, jest odczuwalna po jakimś czasie.
No.
Da Vinci Mall.
Teoretycznie chyba to miało być jakieś centrum handlowe. Stoi puste. I teraz właśnie przechodzimy w stronę Mashraba Checkpoint. Zobaczcie na to. Zobaczcie, tu jest jeden budynek na drugim. Podobno robota jest wstrzymana i w ogóle nie zapowiada się, żeby to było wznowione. Tu jest, zobaczcie. Tu macie ten mall. Jeden budynek, drugi budynek. To jest jego dalsza część. I tam dalej kolejne trzy albo cztery budynki, które najprawdopodobniej nie będą dokończone, bo takie mogło być widzimisię. Wow, zobaczcie. Kurczę, jak zwykle aparat nie jest w stanie oddać tego, jak tu jest pięknie. Zachody słońca w tym mieszkaniu są kosmiczne. Ja mam naprawdę coś pięknego. Wróciliśmy na chatę. Powiem wam, no troszkę się zjarałem. Bombelo, też się zjarałaś?
Troszeczkę.
Mogę pokazać? Patrzcie, jak się spaliła. To te białe paseczki od, od yy, tej koszulki. No i dobra. Dzięki. Tak więc, moi drodzy, teraz wieczór pod klimatyzacją, montaż filmu, odpoczynek. Tyle. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Siema.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one